Witam wszystkich zebranych. Mówi Zofia z Krakowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zasady wiary w tekstach Pisma Świętego. Część trzecia. Bóstwo Jezusa. Jana, rozdział pierwszy, werset jeden do trzech i czternaście. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Więc Słowem Bożym jest Jezus Chrystus i Słowo Boże było Bogiem, czyli Jezus Chrystus jest Bogiem. I to Słowo stało się ciałem, czyli Jezus Chrystus jako Bóg narodził się w Betlejem. I Jezus Chrystus miał, jest pełen łaski i prawdy. Rzymian, rozdział dziewiąty, werset piąty. Do nich należą praojcowie, z nich również jak Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim, Bóg błogosławiony na wieki. Amen. Czyli Chrystus jest Bogiem błogosławionym na wieki. Amen. Czyli to jest Bóg i jeszcze Bóg błogosławiony. Izajasz, rozdział dziewięć, pięć do sześciu. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza, nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Jahwe zastępów tego dokona. Więc widzimy, że tu mowa jest o Jezusie Chrystusie. On tu jest nazwany Bogiem mocnym, odwiecznym Ojcem, Książę, Księciem Pokoju. I On utwierdzi Królestwo Boże. Filipian, rozdział drugi, werset pięć do jedenaście.
To dążenie, to dążenie niech was ożywia, ono też było w Chrystusie Jezusie. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci i do, do śmierci krzyżowej. Dlatego też go Bóg nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Więc Jezus istnieje w postaci Bożej, ale On przyjął rolę sługi. On stał się człowiekiem i On bardzo się uniżył aż do śmierci krzyżowej, ale poprzez tę śmierć krzyżową zbawił ludzkość od grzechu. I Pan Bóg go bardzo wywyższył, także na Jego imię, na imię Jezusa zegnie się każde kolano i każdy wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem. Dzieje apostolskie cztery, rozdział cztery, werset dziesięć do dwunastu. dziesięć do dwunastu. To niech będzie wam wiadome wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że przez Niego ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgla. Nie ma ża- w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Więc tylko w Jezusie Chrystusie jest zbawienie. Czyli Pan Jezus musi być Bogiem. Jest Bogiem. Psalm dwudziesty trzeci.
Jahwe jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę, wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twój kij i Twoja laska właśnie mnie pocieszają. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich jest przeobfity. Tak dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mojego życia. I zamieszkam w domu Jahwe po najdłuższych, po najdłuższe czasy. Więc Jezusowi ten tytuł przysługuje i Pan Jezus jest tym pasterzem, który wiedzie nas do Królestwa Niebieskiego. Jana dziesięć jedenaście. Jana dziesięć jedenaście. Ja jestem dobrym pasterzem, Jezus Chrystus mówi, czyli tym dobrym pasterzem jest Jezus Chrystus. Dobry pasterz daje życie za swoje e, owce. Pierwszy Tymoteusz trzy szesnaście. Pierwszy Tymoteusz trzy szesnaście. A bez wątpienia wielka jest tajemnica pobożności. Ten, który objawił się w ciele, usprawiedliwiony został w duchu, ukazał się aniołom, ogłoszony został poganom, znalazł wiarę w świecie i wzięty został w chwale. Tu mowa o Jezusie Chrystusie. Objawił się w ciele, stał się człowiekiem, narodził się z Maryi Panny. Usprawiedliwiony został w duchu, ukazał się aniołom, ogłoszony został poganom, bo przyszedł też do pogan. Znalazł wiarę w świecie i został wzięty w chwale do Boga Ojca. I pierwszy Jana i pięć dwadzieścia. Pierwszy Jana, rozdział piąty, werset dwudziesty. Wiemy także, że Syn Boży przyszedł i obdarzył nas zdolnością rozumu, abyśmy poznawali prawdziwego. Jesteśmy w prawdziwym Bogu, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On zaś jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Więc Jezus tu jest nazwany prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Bo kto ma Boga, Jezusa Chrystusa, ma życie wieczne. Czyli Jezus jest prawdziwym Bogiem. Jest Bogiem i to prawdziwym. Jana dziesięć trzydzieści.
Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Więc podsumujmy to. Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem. Pan Jezus przyszedł, stał się człowiekiem, aby nas zbawić. Uniżył samego siebie, stał się sługą, służył wszystkim aż do śmierci krzyżowej. Dziękuję.